50+. Nowy wiek kultury.
No i dobrze, popatrz, z drugiej strony, z drugiej strony. No, może jakby większą podstawę troszeczkę zrobić, żeby ona miała taki kwadrat. I tu weźmiemy tak, o, tu weźmiemy tak.
Ale to musimy jakiś ten mieć. No źle zrobiłam, zobywamy nie dobra.
Tak? Tak będzie równo, tak będzie równo, tak? Trzeba się od spodu. Od spodu, tak?
No czekaj.
O.
I co ty
I żeby wzmocnić, to
Nie, nie połączymy, to do góry musimy dawać.
Przecież dalej zróbmy podstawę całą i dopiero dalej dajmy do góry.
Czekaj, żebym wiedziała, jak to zrobić, bo kwadraty jakby robił, jakbyś robił kwadraty.
Ja robię kwadraty.
To zrób kwadrata jeszcze.
Tu jeszcze trzeba jeszcze tak, nie?
No co ci powiedzieć ubezpieczalni?
Nie, nie, ja mam ubezpieczone, jeszcze nie zrobiłam. Jeszcze nie.
No to będzie problem.
Nie mam problemu, bo mam autokasko.
Masz autokasko.
Mam, tylko że auta mi szkoda. Mój zięć mój samochód rozbił.
Dobrze, że jemu się
Jechał, bo mu pożyczyłam na żeby do dworca se dojechał, mówię, mnie nie ma co się wejść, bo córka mu wzięła i kurde mi rozpiżył cały przód sarną.
Ojoj.
Najgorzej Volkswagena.
Tak, musi być, bo to się nam musi, wiesz.
No to czekaj, ja ci tu przytrzymam.
To nic, tylko że mi auto jest cały czas potrzebnie.
Tak będzie? Ty, może by to trzeba naciągnąć było.
Nic nie będziemy naciągać, byle się nie rozleciało.
Ale wiesz, co by zrobił? Ja mam innego pomysłu. Jakby zrobił go tak, popatrz się, tak, bo tu jest taki połamany. Daj go spokój.
A tak?
Czekaj.
O, tak, ja
Tu byśmy zrobiły go tak. Weź go spróbuj tam wkręcić, będzie ładniej, wiesz.
A to nie ma być ładniej, tylko na wysokość. Co tam z ładnością? To się nie robi.
Ale by szło na dół jeszcze to zrobić. Choroba, to się nam rozkraczy wszystko, jak tak.
Nic się nam nie
Nie, trzeba je połączyć.
Połóż na tym. Nie będzie tak.
A jakby je połączył
Tak, wiesz, inną stroną, czekaj, inną stroną.
Tak połączyli takim gotowcem. Nie tak.
Tak, a tu by go zrobił tak. Byłoby coś?
Ja nie chodziłam do przedszkola, tu jest problem.
Wiesz, to tak przebijesz, to po prostu się przetrzyma.
Czekaj, czekaj, my do góry będziemy dawać. Tak, nie.
Wiesz co, po przekątnej. Tak, tu na górze po przekątnej i wtedy będzie
Ja myślę, że ta mała prędzej nam wyjdzie.
Jeszcze. Daj tam, właśnie jak ty dajesz za załamaniu, dobra?
Czy mamy jeszcze dużo czasu?
Jeszcze około 15 minut macie.
Pan Boga.
Tak.
Łukasz będzie mówił zaraz, ile jeszcze czasu. A czy wy budujecie dwie wieże?
Nie, bo nie, one te elementy robią, a my składamy.
Nie, będziecie łączyć. A, tak.
Jeszcze nie wiem.
Ona ustoi, nie martw się. Ja ona ustoi, nie martw się. Ja bym tu ją dała, tak, nie tej z tamtej strony. Aha. Jezu, ale na rozsypywany.
No i dobrze.
Ja tak bym trzymała.
Dobrze. I tak czy tu na dół? O, tak chcę, bo ona się nam łamała na tamtą stronę. Tak? I tu można z drugiej strony, wiesz? Proszę bardzo. Ale wtedy już będzie stabilne.
Co ty taka skromna jesteś? Daj ty.
Wysypcie te już. Ja myślę, że tak to by się trzymało.
Może tamte jakieś dołączyli tu już i teraz Nie, no
Nie dołączymy, bo my mamy stabilną, waszą położymy na naszą.
Tak.
Dobrze,
Ale to
Wieża odwrotna.
tego postawimy to
Tak.
90 tak i teraz tutaj. No.
Co tu podglądacie?
Zaraz czekaj, bo trzymam.
Nie podglądać, bo się wam punkty odbierze.
Pomału, tylko nie nerwowo.
Czekaj, czekaj, czy dobrze trzyma tu? Ja też remont domu robiłam, budowałam piętro, to widzisz, jak wysoko mam.
Bo te środeczki łamie.
Bo to się wygiął.
Wygnęły. Szyny się wygły.
O.
Wow.
Dobre,
Tak jak tam trzymają też do góry. Nie wiem, czy nam się tylko utrzyma, ale chęci Mamy super.
Dobra,
Czekaj, zobaczymy, czy jak to będzie. Trzymajcie tam spokojnie.
Słuchajcie, 8 minut zostało. 8 minut.
Ale czekaj, bo jak to się zawali.
Nic się nie zawali, to jest tak mocno zrobione. Czekaj, trzymaj to, ja tu jeszcze
Czekajcie. Nie wszyscy na razie. No. Wyżej. To musi wyżej, tak. No. I wyprostować. Dobra. I stary.
No trzeba przypiąć, tylko czekaj, żeby tam
O, przepraszam. No dajcie szpilki dziewczyny. Trzymajcie górę.
Delikatnie.
Słuchajcie.
Jeszcze górę damy, żeby było wyżej.
Wiecie co zostawić?
Wyjmij.
Może
I teraz tu
Czekaj, ale tu damy, będzie wyżej.
Teraz wbijaj tu.
Tu damy, bo na tamtą przechyla się.
No.
Będzie wyżej, czekaj.
Przepraszam cię.
Dobra.
No ja będę
Teraz
Składam.
Tak.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi, bo poprzedają. Czekajcie, czekajcie pomału.
Mam tego teraz nie...
Nie spadnie, nie oddychać.
Nie oddychać.
Ja tylko paznokciem to trzymam.
A ja jeszcze zadzwonię do Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj,
Jeszcze dołożymy.
Trzymaj, trzymaj na razie, trzymaj.
Nie, tak na tego, na
Ty na tamtą stronę.
No.
A ty, a może rzeczywiście antenę zróbcie, będzie więcej. Czekaj, a ja myślę, że robisz. A gdzie masz ten kwadrat? Ja myślę, że robisz kwadrat.
Ja robię kwadraty jeszcze.
Tu, ale tu.
Ona ma taką antenę i przytniemy.
Ja myślę, że coś takiego tu.
Nie, tu, bo na tą stronę. Nie dotykajcie się, bo się rozleci. Nie dotykajcie się. Pomału. A antenę można, bo to się z anteną będzie liczyć. Antenę robimy. Będzie się antena liczyć.
Tylko nie może być ona założona, żeby nie było metalu, żeby była lekka.
Wsadzać jedno do drugiej bez metalu.
Bez metalu.
Ale jak wbijesz to do końca, to łebek, żeby się...
Tą antenę
Nie ma co kombinować.
Nie, już nie, uważaj, bo
3 minuty.
Niech już montuje tą antenę.
3 minuty.
To dajcie jeszcze do tej anteny jeszcze dołóż.
Naprawdę. Ta antena nam nie pomoże.
Już róbcie sobie zdjęcia przy wieży, niech staną wszyscy i zrobimy zdjęcie.
Ostatnia minuta.
No to
Czemu wy tak straszycie zespół? No trzeba!
Dobra, no nie no, żebyście wiedzieli, ile czas.